2016 vibes trochę. Najlepszy monster na świecie. I warszawska wola. Siemanko, z tej strony Zaganeiro. Właśnie maluję dokładkę do golfa, ale to mniej ważne. Pytanie do was, czy chcecie muzykę w filmach? Bardzo proste pytanie, bardzo prosta odpowiedź, tak czy nie? Dajcie znać w komentarzu. A teraz wracamy do wideo. Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wszystko się zgadza. No to jest prawdziwy gibraltarski typ wnętrza, tak? Wiadomo. To jest tak zwany kierunek Gibraltar. Oczywiście dużo ludzi, jak widać, wyjeżdża. Bo w Polsce chujowo, nie?
Czwartek. W Polsce się wyjeżdża w czwartek, a nie w piątek, dlatego SK o godzinie 19:40 kurwa stoi.
Tak. Tak, tak. Jedziemy na nie najlepszą w Gibraltarze, oczywiście, wiadomo.
Czy lepszą? Najlepszą? Nie wiem. Być może znalazłem lepszą.
A, dobrze, dobrze.
Na Ursynowie. Dzień dobry.
Siemanko! Powtóreczkę ze strzałeczki.
Jakiej strzałeczki? Jedziemy prosto.
Ale przecież kurwa na vlogu ostatnim z Bartkiem kurwa była strzały.
A były strzały.
I upierdalanie Skaja, no. Ujajajajajaja. Nie, dobra, ten Solaris lepszy chyba. Jest dźwięk.
Droższy na pewno.
Tak, kosztują takie.
Fuck going on? Big 4L, big stuff, big footprints, pussy. Big 4L, I'm a member. Yeah. Leave a art cold like December. What? 4-5 on me, it's a Kimber. AK knocking out trees like timber. Your baby mama before we bend her. Hit the windshield, not the fender. Giving out smoke, my agenda. White black tux, I'm a businessman. In I still shaking killer's hand. Take the plug off in the middle, man. Straight the whole fucking nigga, bitch, I'm a gentleman.
No i jesteśmy na Narodowy Stadium.
Playing with the rock like I'm Jigga Man. Gotta look a nigga in the eyes when you kill a man. In my lap, everywhere, strap. Must be rappers, cap. I ain't giving out.
To nie. To chuj.
Glenwood to the flat.
Ale smród, żywe gówno.
You still trap. Top, shack, chopper bullets, splat.
To i...
Chuck E. Cheese, rack. We get rollies, whack. Way too many steppers. I can't hold them back. Body full of Scar, face full of tat.
Duży intercooler.
Bo teraz nawet sprawdziliśmy na innym EBC.
Duży.
Say you want smoke, but the spot come with it. Money on your head, nigga, will come get it. Caltech put a Honda in it. Apartment so sweet, threw a 100 bun in it. Keep it in the street, I ain't doing no stealing. I don't ever put women in my business. Full time rap, I ain't doing no
Felga w sumie, kurwa, jak tak patrzę.
O, zjechane ranciki.
Calutka. A zobacz tutaj jak ładnie, kurwa.
Ta, przyjebał na tołgę, kurwa.
Tak, kiss the wall było.
Kiss the Andrzej chyba, ty. Kurwa. RB Power, kurwa.
Damian Pedał jesteś? Dwa razy ostra baranina na grubym!
Pojedzone. Lecimy do domu.
Z betami nie gadamy, jebać WNR i generalnie każdy, kto się identyfikuje z WNR, jest śmieciem do wyjebania i tyle mam do powiedzenia.
Tak.
Jesteście kurwa zakałą tej jebanej motoryzacji.
Społeczności.
Jesteście zakałą, kurwa.
Tak. Hot food.
Możesz mieć jedną tam, drugą tu. <laughs>
Immaculate Vibes.
Immaculate vibe.
Yeah. Szeryf, szeryf. To jest nóż jedzie jak szeryf. Kurwa.
Jak typowy Audia.
Typowy audziarz.
Kurwa, moja Audiczka.
Audiczka, kurwa, gniotę cię do końca.
Kurwa, au. O tak. O. No i moja Audiczka. Tu musi być sikor.
Audi. Tak, już.
O, czekaj, trochę. O. Jak tam?
Tak.
Co tam?
Jest. Siema.
Siema.
Się z sobą zapoznał.
Oni tak lekko tak siedzą, wiesz, oni tacy, wiesz, do dupy. Pokaż kolanko, no, wiesz.
A.
Oni tak siedzą, nie?
No. Tak, zwróceni.
Tutaj rączka, automacik załączony, nie?
Tak.
Siedzimy.
Tak, tak.
Karmann Ghia Boża. Z taką patyną to jest to.
To jest ten styl.
Prawie jak dach w moim Skyu.
Yeah.
Prawie tak samo.
Similar, looking similar.
No, u mnie może być trochę gorzej po prostu.
No. Tu, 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 tu. Dzień dobry, dobry wieczór. Berlin, moje miasto. I komuś tutaj uszło powietrze z bebesków, niestety. To jest styl, a nie jakiś joter, kurwa. Powiem tak, no ta linia nadwozia jest po prostu ponadczasowa i zwyczajnie jest zajebista. I dźwięk też jest zajebisty. No i te tylnie światła z światłem stopu na lotce.